Maciej Piętak, kłaniam się nisko, czas na porównanie dwóch drużyn, Wisły Płock i Legii Warszawa. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli podobają Wam się takie porównania oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. Na wstępie chciałbym też podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Terimento, Anonymusowi, Tomaszowi Wickowi, Evertsrofi oraz Stanisławie Dziewulak. Dzięki, że jesteście, a teraz przejdźmy już do zapowiedzi ostatniego meczu piątej kolejki PKO BP Ekstraklasy. Jeśli chodzi o wartość rynkową, tutaj o ponad 30 milionów euro lepsza jest Legia. Wszystkie dane oczywiście brane są z portalu Transfermarkt. Wartość wyjściowego składu tu też lepiej, o 22 miliony euro wypada Legia. Największa wartość piłkarza. W Wiśle Płock jest to 22-letni portugalski środkowy pomocnik ofensywny Macioj Diallo, wyceniany na 800 tysięcy euro, a w Legii jest to 20-letni polski środkowy obrońca Jan Ziółkowski, wyceniany na 4 miliony euro. Przed rozpoczęciem piątej kolejki PKO BP Ekstraklasy Wisła Płock była pierwsza z dorobkiem 10 punktów. Nafciarze zdobyli 7 bramek, a stracili 2. Natomiast Legia była trzecia z 7 oczkami. Legia strzeliła 5 goli, a straciła jednego. Najlepsi strzelcy w Wiśle Płock jest to 34-letni polski środkowy napastnik Łukasz Sekulski, 3 bramki w 4 spotkaniach ligowych, a w Legii jest to 32-letni kameruński środkowy napastnik Jean-Pierre Nsame, jedna bramka w 2 meczach ligowych. Najlepsi asystenci w Wiśle Płock są to 34-letni hiszpański środkowy pomocnik defensywny Dani Pacheco, Łukasz Sekulski, 32-letni polski środkowy pomocnik defensywny Dominik Kun, 25-letni szwedzki prawy pomocnik Kevin Czustowicz i 26-letni hiszpański środkowy pomocnik ofensywny Jorge Jimenez po jednej asyście w 4 spotkaniach. Natomiast w Legii są to 37-letni polski środkowy obrońca Artur Jędrzejczyk, 33-letni polski prawy obrońca Paweł Wszołek, 29-letni słoweński prawy obrońca Petar Stojanović, 26-letni ormiański prawy napastnik Wahan Biczachczjan oraz 27-letni francuski lewy napastnik Michel Alfarela po jednej asyście w 3 spotkaniach ligowych. W swoim ostatnim meczu Wisła Płock zremisowała na wyjeździe 1-1 z Widzewem Łódź w czwartej kolejce PKO BP Ekstraklasy. Jedyną bramkę dla nafciarzy zdobył Łukasz Sekulski. Natomiast w swoim ostatnim meczu Legia wygrała u siebie 2-1 z cypryjskim AEK-iem Larnaka w trzeciej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Europy. Gole dla Legii strzelili Jean-Pierre Nsame oraz Mileta Rajović.
To będzie ich 34. bezpośredni mecz w historii tych rozgrywek. Dotychczas 8 razy wygrywała Wisła Płock, 4 razy był remis, a 21 razy wygrywała Legia. Ich ostatnie spotkanie to 28 dzień kwietnia 2023 roku i 30. kolejka PKO BP Ekstraklasy sezon 2022-2023. Legia wygrała 2-0, a bramki zdobyli Josue oraz Ernest Muci. Jakim wynikiem zakończy się niedzielne spotkanie? Dajcie znać w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli ten Wam się spodobał, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. I na koniec raz jeszcze chciałbym podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Terimento, Anonymusowi, Tomaszowi Fiskowi oraz Evertsrofi i Stanisławie Dziewulak. Dzięki, że jesteście. Do usłyszenia.